Cześć, witamy Cię w kolejnym, ostatnim już odcinku naszej specjalnej serii Bez Ogródek, podcastu Bez Ogródek. Ja nazywam się Żaneta Wypiorczyk i jest ze mną moja druga połowa.
Cześć, Iza Kaczmarek.
Przechodzimy do pytania, które, kolejnego pytania, które otrzymałyśmy od naszej słuchaczki, z tego co pamiętam na maila i właśnie je przeczytam, które brzmi tak, że kiedyś ukończyłam studia z architektury krajobrazu, urodziłam dwójkę dzieci, poszłam na etat, ale praca nie daje mi już żadnej satysfakcji. Przez lata pracy ciągle w tym samym miejscu czuję się wypalona i zmęczona, chciałabym zająć się projektowaniem ogrodów, spróbować na swoim, ale myślę, że jest już wielu projektantów i że zejdą mi znów lata na to, aby w ogóle nauczyć się tego zawodu od początku, bo przecież projektowanie ogrodu to nie jest to samo, co projektowanie skwerów czy parków, bądź pasów zieleni znajdujących się przy drogach w mieście. No właśnie, i o tym troszeczkę już zaczęłyśmy mówić w naszym poprzednim odcinku podcastu i już teraz zachęcamy Cię do tego, byś odsłuchała tego ostatniego odcinka, dziesiątego bodajże.
Tak.
I próbujemy, spróbujemy się teraz rozprawić właśnie z tym, co do nas w mailu napisałaś.
No droga słuchaczko, przede wszystkim nie ty jedna, nie? Jakby my takich historii znamy już wiele, bo to jest, to jest bardzo, bardzo często się to, e, tak naprawdę, znaczy bardzo, bardzo wiele osób z taką historią znamy, tak?
O tak. Zdarza. Dzieje się tak.
Które gdzieś tam na, na tych studiach były, potem przydarzyło się życie, dużo, dużo rzeczy, jakaś, e, założenie rodziny, dzieci i tak dalej i, e, w pewnym momencie albo do tego ruszenia z projektowaniem w ogóle nie doszło, albo może była praca gdzieś, ale w-, m, nie do końca tak to wyglądało, jak miało i tak dalej, i tak dalej. I minęły lata. Em, czy warto wrócić? Na pewno warto. Czy na rynku są już inni projektanci? Tak, są. Em, czy to źle? Nie, to nie jest źle. To znaczy, że, to, że ten rynek funkcjonuje, że jest zapotrzebowanie i że, em, jeżeli dobrze przemyślisz sprawę, jeżeli stworzysz, e, ciekawą, atrakcyjną ofertę, e, to możesz ruszyć do działania i, em, i jak najbardziej na tym rynku też znaleźć dla siebie miejsce. E, kwestia tak naprawdę jest tego, w jaki sposób ruszyć, więc słuchajcie, no tutaj to jest, e, taki, to się też wydaje dużym problemem, a tak naprawdę można to, em, trochę porównać do takiego wyjazdu na wakacje. Chcemy wyjechać na wakacje, no to musimy, e, postanowić gdzie, postanowić czym, coś zarezerwować, a potem się spakować, wziąć to, co jest nam potrzebne i po prostu jechać. I tutaj jest tak samo.
Dobre porównanie.
I tutaj jest tak samo.
Mhm.
Musimy po-, mamy jakiś cel, więc musimy się do tego przygotować.
Odpowiednie przygotowanie.
Jeżeli masz takie zasoby, jak skończone studia z architektury krajobrazu, to masz bardzo Duże i fantastyczne zasoby. Nie napisałaś nam, jaka to była ta praca, którą wykonywałaś do tej pory, ale jeżeli to chociażby miało coś do czynienia z jakimkolwiek projektowaniem, jeżeli miałaś do czynienia z jakimikolwiek programami do projektowania, to tak naprawdę ty nie ruszasz od zera, ty masz już bardzo duże zasoby do tego, żeby wrócić na tą ścieżkę zawodową związaną z projektowaniem ogrodów.
Ba, ja ci powiem więcej, jeżeli to była typowa praca biurowa i w której miałaś za zadanie odpisywać na maile, prowadzić jakieś arkusze kalkulacyjne w Excelu, to również w naszej pracy się tobie ta umiejętność bardzo przyda, tak? Bo obsługa klienta to jest również bardzo ważna rzecz. Ta kwestia finansowa, o czym mówiłyśmy w poprzednich odcinkach tej specjalnej serii, również jest ważna, żeby umieć się w odpowiedni sposób wycenić, a na to wpływa bardzo wiele różnych czynników. To też są te elementy, które, z których możesz skorzystać, czy chociażby nawiązywanie współpracy z innymi, którzy byli w tym twoim biurze być może, tak? Bo nie napisałaś właśnie gdzie, ale te umiejętności sprawdzają się również w tego typu pracy, tak?
I to Tak.
I to chcemy ci właśnie powiedzieć, że tak faktycznie jest.
I to jest, to jest bardzo ważne, o czym wspomniałaś, bo też, tak jak mówiłam, znamy bardzo dużo takich, e, osób, takich kobiet, które przechodziły taką, em, taką drogę i właśnie bardzo często było tak, że do tej pory wykonywały jakąś pracę, ale w ogóle nie widziały potencjału tych umiejętności, które tam nabyły, do wykorzystania w projektowaniu ogrodów.
Mhm.
A tak jak tak, na innym polu, nie?
Na innym polu, nie?
A tak naprawdę zazwyczaj tak jest, że tam są jakieś umiejętności bardzo przydatne, bardzo, e, fajne i bardzo, em, pożądane, które pomogą tobie działać z sukcesem teraz w tej innej jakby dziedzinie, tak? Więc warto też tak naprawdę zauważyć to, mówię, ten cały potencjał, czyli to wszystko, co ty już masz, a potem trzeba by było, tak.
A nie skupiać się na tym, czego nie masz, nie? No bo ludzie zazwyczaj, Iza, zobacz, robią odwrotnie, nie?
A potem tak.
Zawsze, o, bo tego jeszcze nie wiem, tego jeszcze nie umiem, boję się, albo konkurencja i albo jak wycenić ten projekt i to zawsze najczęściej takie y, pytania padają tutaj w naszej przestrzeni bezogródkowej i my to już od lat słyszymy.
Może zmienimy nazwę na, e, może zmienimy nazwę na szklanka do połowy pełna. E, zastanowimy się nad tym.
<laughs>
W każdym razie tak, tak faktycznie jest i, e, no, popr-, mówię, podejść do tego tak jak do takiego wyjazdu na wakacje. Mam już to, potrzebuję jeszcze mieć to. Jeżeli nie będziesz wiedziała, czego jeszcze potrzebujesz, no to mo-, możesz nawet do nas napisać, możemy pogadać i w jakiś sposób sobie spróbujesz to określić, jakby czego ci brakuje. Na pewno ci brakuje takiej praktyki, czyli masz jakąś wiedzę, masz tą wiedzę jeszcze ze studiów, masz jakieś takie umiejętności interpersonalne i tak dalej, ale teraz musisz to przełożyć na pracę, e, na Tak, na, na pracę jeden na jeden z klientem, tak?
Albo jesteś kreatywna, nie? Bo też nie wiemy.
Pozyskanie tego klienta, zrobienie projektu od A do Z. E, tutaj będzie się kłaniała też najzwyczajniej w świecie taka zaplanowana ścieżka postępowania właśnie w projekcie, tak, żeby jak już znajdziesz tego pierwszego klienta, to żeby nie zastanawiać się, co i jak ty masz zrobić, tylko żeby mieć to usystematyzowane, tak, żeby wiedzieć, przez jakie etapy musisz klienta przeprowadzić, na jakie etapy dać sobie ile czasu, jak to wykonać, posługując się jakimi narzędziami, zaplanować sobie te narzędzia, zaplanować sobie, z jakich programów będziesz korzystać, wyedukować się trochę, wyćwiczyć się trochę w tych programach, tak, żeby potem te zlecenia po prostu szły płynnie, a nie żeby na tych pierwszych zleceniach jakby trenować i metodą prób i błędów dochodzić do tego, o co tobie w ogóle w tym projekcie chodzi, co chcesz zrobić, jak chcesz to zrobić i czy to w ogóle jest potrzebne. No właśnie, i to potrzebne to też jest kluczowe, dlatego że bardzo wiele osób ma taką, wpada w taką pułapkę wiecznego dopracowywania projektu, upiększania projektu, rozwijania tego projektu w nieskończoność, ślęczenia nad nim w nieskończoność, em, pows-, robienia kolejnych rysunków i tak dalej, a my mówimy zawsze praktyczna strona, tak, że jeżeli robisz rzeczy, które, em, są praktyczne, to spoko.
Perfekcjonizm.
Jeżeli robisz rzeczy, jeżeli robisz rysunek, do którego potem nikt nie zajrzał, to znaczy, to znaczy dwie rzeczy. To znaczy, że, em, po pierwsze ten rysunek nie był w ogóle potrzebny i klienci go w ogóle nie potrzebowali i tym samym, to jest konsekwencja, o której wiele osób nie myśli, y, klienci tobie za ten, y, rysunek po prostu nie zapłacili. Oni go od ciebie nie kupili.
Sztuka dla sztuki.
To była sztuka dla sztuki. Tak, więc jakby, em, należy naprawdę tutaj sobie to dobrze przemyśleć, żeby to funkcjonowało potem u ciebie w fajny sposób i uważam, że nie, że nie potrzebujesz całych lat, e, żeby, em, żeby ruszyć i żeby nadrobić pewne umiejętności, których ci brakuje. Musisz tylko sobie to dobrze określić, że właśnie czego ci brakuje, żeby nie wpaść w jakąś taką pułapkę wiecznego zdobywania wiedzy, wiecznego robienia następnych kursów, następnych szkoleń, e, czytania kolejnych pięćdziesięciu książek i subskrybowania newsletterów i magazynów, e, drukowanych po to, żeby zdobywać cały czas tą wiedzę, tą wiedzę, bo trzeba to po prostu zacząć przekładać na praktykę.
No ja tu też bym się właśnie z tym zgodziła, bo praktyka jest najlepszym nauczycielem tak naprawdę. Na kilku pierwszych projektach nauczysz się więcej niż przez wiele lat nauki tej teorii na tak zwane sucho, nie? Na, najczęściej jest właśnie tak, no, na uczelniach wyższych, no, stąd to się nazywa studiowanie, czyli zdobywanie jakichś podstaw, ale tą wiedzę trzeba na własną rękę cały czas uzupełniać, poszerzać. Wiadomo, rynek się zmienia, czasy się zmieniają, tak? I to wszystko trzeba umieć ze sobą pogodzić, poukładać odpowiednio, po to, by doskonale sobie później poradzić na tym rynku, tak? Trzeba być elastycznym i tak jak to się zmienia, zmieniać się razem z tym rynkiem i potrzebami klientów, z którymi się zmierzysz, albo też które będą dla nich zwyczajnym, w cudzysłowie, problemem. Ty potraktujesz je jako wyzwanie projektowe i rozwiążesz poprzez może swoją kreatywność dany problem, tak? Teraz jest tyle grup branżowych, takich jak, jak nasza, że zawsze możesz, gdy będziesz miała tego typu wątpliwości, zadać na grupie, gdzie są naprawdę fajni specjaliści, współpracujący ze sobą, a nie konkurujący, to też jest ważne. Ta atmosfera w grupie jest bardzo ważna, bo nie lubimy tutaj z Izą ani hejtu, ani wymądrzania się i, i ta nasza społeczność jest, uważamy, bardzo wartościowa, więc e, korzystaj, e, bo na Bezogródku właśnie z, e, tworzymy treści typowo pod stricte projektantów i również ludzi, e, którzy są po architekturze krajobrazu, tak jak napisałaś, nie?
Tak, i tutaj też taka startowa podpowiedź dla Ciebie, jakby nie zostawaj sama z tym problemem, tak? E, znajdź po prostu sobie wsparcie i to może być zarówno wsparcie, możesz nawet właśnie, tak jak Żania powiedziała, odezwać się na grupie naszej bezogródkowej i znaleźć tam osobę, która jest w podobnej sytuacji albo jest krok dalej, em, czy ma podobną drogę, tak? Możesz poprosić o wsparcie i na przykład z taką osobą popracować w formule mastermindu chociażby, y, spotkać się raz w tygodniu online, pogadać i to jest naprawdę, słuchajcie, bardzo wartościowe, bo to jest cały czas to, że my siedzi-, siedzimy w tych swoich po prostu pudełkach i naprawdę zamkniętych, zamkniętym patrzeniu i perspektywie na pewne rzeczy i my po prostu nie widzimy czasem oczywistych, y, rozwiązań, nie?
Zamkniętych przekonaniach. Rozwiązań.
I czasem naprawdę to jest na zaoszczędzenie kolosalnej ilości czasu, skorzystanie ze spojrzenia kogoś, kto jest z boku i widzi to po prostu inaczej. Więc tutaj pod, y, podpowiedź taka dla ciebie, nie zostawiaj siebie, e, samej z tym wyzwaniem, tylko znajdź wsparcie. Może to być wsparcie osób na grupie, na pewno znajdziesz kogoś, kto się do ciebie, mm, odezwie, odpowie na twoją prośbę i nawiążesz jakąś relację. Jeżeli będziesz chciała naprawdę mocno popracować nad tym, e, żeby ruszyć, no to ja sobie nie wyobrażam, żeby w najbliższej edycji marcowej, e, bootcampu nie było ciebie, e, na pokładzie, bo to na pewno, jestem tu w stu procentach pewna, pozwoli ci po prostu zaoszczędzić mnóstwo czasu i ruszyć szybciej, bo skupisz się naprawdę na kluczowych kwestiach, nie będziesz gdzieś tam, e, gdzieś tam rozwijać rzeczy trochę pobocznych, trochę fajnie jest to rozwijać, ale nie jest to w tym momencie konieczne, wiesz, priorytety, nie? My określamy priorytety i po prostu jedziemy, e, jedziemy do celu na piątym biegu, nie?
Mhm. Właśnie o to chodzi, tak. Zielony Bootcamp jest właśnie takim kursem odpowiednim dla Ciebie, który Ci tą wiedzę, wiedzę po prostu uzupełni i co jest bardzo wartościowe, w Zielonym bootcampie, jak i w Zielonym Biznesie, czyli drugim naszym kursie, w którym zajmujemy się tymi zielonymi biznesami, tak, od podszewki, po prostu mamy grupy kursowe i to daje no, bardzo wiele inne perspektywy, spojrzenie pozostałych kursantów i projektantów, którzy są na różnych etapach tej działalności. To też fajnie działa, bo jak widzisz tego typu komentarze, że ktoś się z czymś mierzy na daną chwilę, to być może da ci to wskazówkę i zaoszczędzi ten czas, który ja uważam jest wartością bezzwrotną w tej twojej działalności. I to jest bardzo właśnie ważne, nie? My tego czasu żeśmy z Izą na samodzielną naukę bardzo dużo poświęciły i dlatego między innymi powstał Bez Ogródek, bo chciałyśmy się nią podzielić i pokazać te nasze drogi, jak one wyglądały, a każdego droga jest, człowieka uważam, różna i to jest rzecz normalna, tak? Tylko chodzi o to, żeby się w tym wszystkim jeszcze dobrze odnaleźć i, i podążać swoją własną drogą, nie?
Tak, i wiesz, ja tak, Żania, chciałam na podsumowanie powiedzieć, że w sumie wyszło tak, że chyba w każdym odcinku, y, specjalnej serii było lokowanie produktu, bo zachęcałyśmy te osoby, które nam się nagrały, do dołączenia do któregoś z naszych kursów.
Mhm. <laughs>
Ale słuchajcie, no to po prostu tak jest, że, e, te dwa flagowe kursy, które są i które będą dla Was dostępne w marcu, em, w marcu u nas, czyli Zielony Bootcamp i Zielony Biznes, tak, z tego wynikają.
Nie powstały bez niczego właśnie, tylko właśnie z tego wynikają, z tego typu pytań.
I tak naprawdę te kursy powstały jako odpowiedź na kiedyś nasze bolączki, nasze obawy, nasze strachy i nasze pytania, e, które są, tak jak widzimy, ponadczasowe, bo osoby, które są dzisiaj w naszych butach sprzed tych jedenastu, dwunastu lat i też chcą zacząć, mają te same bolączki, te same obawy i te same pytania, więc jakby my po prostu mówimy do Was zawsze z wielką radością i lekkością, zapraszamy do naszych kursów, bo po prostu jesteśmy, em, my po prostu wiemy, jak są wartościowe i że są skuteczne i że właśnie osoby takie, jakie tutaj do nas napisały z tymi pytaniami, wychodzą z tego ku-, z tych kursów, wychodzą silniejsze, em, bardziej doświadczone, patrzące inaczej, pewniejsze siebie, e, i po prostu nic nam chyba nie sprawia takiej, e, frajdy jak wiadomości, e, brzmiące wyceniłam to na siedem i pół, gdzie przed kursem jakbym powiedziała cztery, to już bym była z siebie bardzo dumna, nie?
Mhm. Że to działa. Pewniejsze siebie to na pewno.
Więc, e,
Czyli można. Dwa razy takie pieniążki na projekcie, który osoba dana robiła wcześniej, a po bootcampie na przykład, czy po zielonym biznesie zmieniła swoją perspektywę o sto osiemdziesiąt stopni, co nas bardzo cieszy, bo jesteśmy tym przysłowiowym wiatrem w wasze żagle i o to chodzi. I to jest właśnie to.
To jest właśnie to.
Tak, rek- rekrutacja do kursów rozpocznie się już drugiego marca webinarem, w którym, a jeszcze nie powiem, co w tym webinarze, ale może kiedy słuchasz tego odcinka, tak.
Ale zmierzymy się z jednym z najważniejszych problemów projektanta ogrodów. To na pewno.
Tak, może jeśli słuchasz już tego odcinka wtedy, kiedy jest publikowany, to może jest już to publiczna informacja, o czym będzie ten webinar. Na pewno będzie super, więc zachęcam Cię do tego, żeby do niego dołączyć. No i dobra, i co? I tymczasem będziemy się żegnać i do usłyszenia, do zobaczenia gdzieś
W sieci. W tych internetach, jak to się zawsze mówi, nie?
w tych internetach. Do zobaczenia. Na razie.
Trzymaj się ciepło, zdrowo. Do zobaczenia, cześć.